Kochane dziewczyny,
Mam przyjemność zaprosić Was do wyjątkowej akcji.
Dotykaj, wygrywaj!
Masz okazję wziąć udział w biciu rekordu Guinnessa w bardzo szczytnym celu.
Samobadaniu piersi.
Październik jest miesiącem różowej wstążki.
1 października o godzinie 13
Spotkamy się razem z marką Panache i ze Stowarzyszeniem Polskie Amazonki Ruch Społeczny.
Na Błoniach Stadionu Narodowego w Warszawie.
Badanie, dotykanie piersi jest niezwykle ważne.
Jak ważne jest to dla nas kobiet, wie każda z Was.
Gdybym robiła takie badanie, to miałabym w tej chwili obie piersi.
Bierzcie mamę, ciocię, kuzynkę, przyjaciółkę, koleżankę, sąsiadkę.
Potrzebujemy wielu rąk i wielu piersi.
I bądź z nami w tym dniu.
Aktualny rekord wynosi
2790 kobiet. Musi być nas więcej.
Na Błoniach Stadionu Narodowego
będziesz mogła skorzystać z badań USG piersi, z konsultacji z lekarzem oraz nauczenia się brafittingu.
Będzie nas więcej, będzie goręcej, będzie fajnie.
Koniecznie bądźcie z nami 1 października. A, nie zapominajcie też o recyklingu.
Przynieś swoje stare staniki, których już nie używasz.
A dostaniesz kupon rabatowy w wysokości 20 zł na zakup nowego, wspaniałego, dobrze dopasowanego biustonosza firmy Panache.
Całkowity zysk z procesu recyklingu zostaje przekazany dla Stowarzyszenia Polskie Amazonki Ruch Społeczny na walkę z rakiem piersi.
Nie możesz być z nami tego dnia? Nie ma problemu.
Przez cały październik możecie korzystać z akcji recyklingu, oddać zużyte biustonosze w sklepach bieliźnianych z ofertą Panache.
Widzimy się 1 października na Błoniach Stadionu Narodowego w Warszawie. Zbiórka godzina 13. Bicie rekordu zaczynamy o godzinie 14.
Ważna akcja, mądra, potrzebna, no a przede wszystkim wiadomo, że się uda. Zapraszamy.
Także dziewczyny, zapisujcie datę w kalendarzach i do zobaczenia.
Więcej na www.dotykamwygrywam.pl.